Witajcie moi drodzy, na wstępie chciałem wam ogromnie podziękować za udział w festiwalu majsterkowania. No ja miałem obłożenie stanowiska takie, że przydałoby się jeszcze przynajmniej trzech takich Adamów. No i jednocześnie chciałem też przeprosić wszystkich, szczególnie tych najmłodszych, którym nie byłem w stanie poświęcić wystarczająco dużo czasu, bo niektórzy chcieli potoczyć na przykład trochę więcej na tokarce, też tych, którzy chcieli nauczyć się ostrzyć wiertła, też nie spodziewałem się aż takiej dużej frekwencji na tych warsztatach. No ci, co zostali, to jeszcze mieli szansę trochę popróbować później, ale tak czy inaczej, no pozostaje mi tylko przeprosić, być może następnym razem trzeba będzie zrobić po prostu skromniejsze stanowisko, tak żeby zająć się tylko jednym tematem, bo ci, co byli, to wiedzą, że stanowisko było wielotematyczne, było CNC, były warsztaty z toczenia, były przyrządy pomiarowe, były warsztaty z ostrzenia wierteł, tak więc każdy miał jakieś pytania do maszynotwora, ale niestety Adaś jest tylko jeden, jedyny w swoim rodzaju, dlatego subskrybuj ten kanał i dzięki temu będziesz mógł mieć mnie zawsze dla siebie, oglądając moje filmy. <laughs> Dobra, a teraz małe sprostowanie do tematu odnośnie tych oto średnicówek teleskopowych. Pisaliście w komentarzach, że moja metoda pomiaru jest nieco błędna. Powiedziałbym może nie tyle błędna, co, że tak powiem, naokoło, ponieważ zaraz przejdziemy tutaj do pomiarów i to wytłumaczę. Teraz przypomnę, w jaki sposób ja używałem tego przyrządu. Pomiar wykonywałem trochę tak, jakbym używał średnicówki mikrometrycznej lub sprawdzianu, czyli najpierw starałem się wyczuć ten najwyższy punkt, blokowałem narzędzie pomiarowe i sprawdzałem jeszcze raz to narzędzie pomiarowe w otworze, czy bujając na boki ono się nie buja, akurat tu widzicie, że się buja, i czy nie przechodzi mi przez najciaśniejszy punkt tej średnicy. Czyli tak i tak. No i na przykład teraz już czuję, że źle zmierzyłem, bo tutaj po prostu mam za duży ruch na boki, mimo że tutaj jestem cały czas w jednym punkcie. O, teraz praktycznie mi się nie pozwala przesunąć ta średnicówka na boki. Teraz będę sprawdzał w taki sposób, czy ona się za bardzo nie blokuje. Po prostu czy przejdzie nam przez otwór. Jeżeli znajdę taki punkt, że przechodzi, no to uznawałem to jako zmierzoną średnicę. Czyli po prostu wyszukiwałem najciaśniejszy punkt, nie mogło być luzu. Film, który podesłaliście, jest bardzo pożyteczny. Tam jest taka sugestia, jeżeli dobrze zrozumiałem po angielsku, żeby nie używać sprzęgiełka, tylko bardzo delikatnie tutaj palcami dokręcać ten element bębenka i po prostu tutaj Między szczękami wyczuć ten element, kiedy lekko nasza średnicówka się opiera o te szczęki i nie pozwala przejść dalej. To jest o tyle ważne, że po prostu nie zawsze odpowiednio mocno skręcimy tą część, żeby nasze sprzęgiełko podczas dokręcania nie wciskało nam tłoczków. To jest istotna sprawa. No i teraz zmierzymy sobie moją metodą, jaka wyszła nam średnica. Poszukujemy się tutaj błędu w setnych milimetra, może w dziesiątych milimetra, zobaczymy. Proszę bardzo, jesteśmy praktycznie równo na 20. Teraz wykonam ten sam pomiar metodą z filmu, który przesłaliście. To jest film od naszego zagranicznego kolegi, również Adama. Tak, to nie jest przypadek. Jego technika pomiaru jest o tyle może prostsza, że wykonujemy ten pomiar jak gdyby od razu. Czyli umieszczamy nasz przyrząd w otworze. Mniej więcej oczywiście staramy się ustawić go równo, jeżeli chodzi o pion. Ale jeżeli spojrzymy od boku, to on ten przyrząd ustawia poza osią, nie prostopadle. Blokuje ten przyrząd i delikatnie go tam, on ma jakąś tam swoją metodę, w ten sposób mniej więcej, naciskając, powoduje, że ten przyrząd przechodzi przez ten najciaśniejszy punkt, a że jest lekko zablokowany, to te szczęki nie sprężynują i zostają w tym miejscu, w którym on znalazł niby ten najciaśniejszy punkt. Tu akurat w tym pierścieniu jest trudno to zrobić, ponieważ te podtoczenia są dosyć krótkie, więc tego tak nie będzie widać. Potem pokażę to na łożysku, bo będziemy sprawdzać, czy jest powtarzalność po prostu pomiaru. Ok, ale no zobaczmy, co nam tutaj będzie wychodziło. Najpierw staram się wyczuć środek, ustawiam średnicówkę nie w pionie, czyli przechylam ją bardziej tak. Oczywiście w moim wypadku z powodu podtoczenia jest to mało widoczne. Zablokowałem tutaj ten element. Ja teraz postaram się może ją wyjąć. Widzicie, szczęki się nie cofają w tym momencie. Czyli jeżeli będziemy je wciskać, to powinny pozostać na swojej pozycji. No i przeciągam przez otwór i sprawdzimy, jaki wyszedł wynik.
Mam nadzieję, że to widzicie. Wynik jest powtarzalny, a tutaj mamy lekki opór podczas przesuwania między szczękami. Czyli zarówno mój sposób używania tego jako sprawdzianu i jego sposób, który jest szybszy, bo nie wykonujemy jakby dwóch pomiarów, ale też nie jesteśmy do końca pewni, czy zmierzyliśmy dobrze, bo na przykład mogliśmy zbyt słabo dokręcić lub na przykład zbyt mocno nacisnąć. I to po prostu mogło spowodować nieprawidłowy pomiar. Ok, sprawdzam powtarzalność metody naszego zagranicznego kolegi. Zwróćcie uwagę, że trzeba bardzo mocno trzymać tą część i bardzo ostrożnie przykręcać tą część, żeby w międzyczasie nie poruszyć średnicówką, no i po prostu jej nie przestawić w otworze. Teraz wynik się przestawiłem. Było coś takiego. Wynik się różni o kilka mikronów, czyli niedużo. Zaraz sprawdzimy jeszcze raz i jeszcze raz. Znowu wynik mamy taki sam jak przed chwilą. No i wykonam jeszcze jeden pomiar. Teraz wyszła mi różnica no pół setki, czyli 5 mikronów między poprzednimi pomiarami. Ale okej, ten otwór nie jest tutaj jakoś specjalnie dokładny. Może raz zmierzyłem trochę bardziej w tą, trochę bardziej w tą. I jest trudny do pomiaru właśnie ze względu na to, że jest dosyć płytki. Sprawdzimy więc sobie teraz łożysko. Tu już o wiele łatwiej mi jest tą średnicówkę wprowadzić tak pod skosem, więc teoretycznie powtarzalność powinna być większa. Staram się oprzeć tą szerszą końcówkę średnicówki o szczękę i jej nie poruszać, a tą węższą będę wykonywał takie okrężne ruchy. Jeżeli wyczuję, że w pewnym miejscu lekko się blokuje, to znaczy, że już znalazłem nasz wymiar.
Czyli nie wiem, czy to widzicie, jest troszkę jakby poniżej zera. Zobaczymy przy kolejnej próbie pomiaru. Teraz powiedzmy, że jest na zerze. I teraz jest znowu na zerze. I ostatni pomiar, trochę większe łożysko w trochę innej pozycji. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest na zerze. Minimalnie nad zerem. Mikron może 2. I znowu taki sam wynik jak przed chwilą. Teraz jeszcze dwa słowa błędów, jakie zauważyłem, które mogą powstawać podczas pomiaru. Czyli na przykład, jeżeli umieścimy naszą średnicówkę w otworze pod skosem, zablokujemy ją i zaczynamy ją przesuwać, to oczywiście górny bolec powinien się ślizgać po powierzchni, ale dolny powinien pozostać nieruchomo. Zauważyłem, że czasem, jeżeli zrobimy to nieumiejętnie, do pewnego momentu ślizga się górny bolec, a potem czasem dolny ucieknie nam do tyłu. Nie tak powinno być i to może powodować dosyć spory błąd. Zaczynamy z tego punktu, przekręcamy i wychodzimy w tym punkcie. Unikamy sytuacji takiej, że zaczynamy z tego punktu, przechylamy, przechylamy, potem spód nam się przesuwa i wyjeżdżamy. To może powodować błąd i zazwyczaj powoduje. Druga kwestia to jest siła przykręcenia tego bolca. Być może dlatego, że to jest chińska średnicówka i powiedzmy, nie wiem, w tej pozycji trzyma lepiej, a w tej może trzyma troszkę gorzej. Trzeba to robić z wyczuciem, ale w miarę mocno. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby po prostu wsunąć ją i tak delikatnie paluszkami tylko przyłapać. Ok, dobrze jest.
Bo mimo, że wtedy fajnie przechodzi, to się może okazać, że nam się to rozpręży. Minimalnie nawet nie zauważymy tego. Więc tu musimy trzymać dosyć mocno podczas przykręcania, żeby po prostu nie przestawić całej średnicówki. I dokręcamy z wyczuciem, ale w miarę mocno. No i teraz pytanie, czy po takim wyjęciu nie warto byłoby na przykład sprawdzić w taki sam sposób, jak ja dokonywałem tego na samym początku filmu. Właśnie, żeby sprawdzić, czy nie popełniliśmy któregoś z tych błędów. Bo o ile tu jest dosyć płytki ten otwór i ja mogę sobie tutaj przytrzymać palcami, to wszystko jest ok. Kłopoty się zaczną, kiedy nasza średnicówka będzie prawie cała w otworze i będziemy musieli to zrobić no praktycznie na wyczucie. A jeżeli użyjemy teraz jej jako sprawdzianu, no to będziemy w miarę pewni, tak? Bo umieścimy go w otworze. Najpierw sprawdzimy, czy się nie rusza na boki i spróbujemy go delikatnie przepchnąć przez średnicę naszego mierzonego otworu. Jeżeli z delikatnym oporem przechodzi przez tą średnicę, no to wydaje mi się, że pomiar będzie jak najbardziej prawidłowy. Ja teraz to jeszcze sprawdzę. I jesteśmy na 0. Tak więc ja już Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że teraz rozwiałem wszelkie wątpliwości odnośnie jak używać tych średnicówek. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakiś inny, prostszy sposób, bardziej pewną metodę, no to oczywiście niech napisze w komentarzu, po to dyskutujemy ze sobą. Ja Wam bardzo dziękuję właśnie za to, że podsyłacie linki. O ile oglądam innych zagranicznych youtuberów, którzy faktycznie dosyć często korzystają z tych przyrządów, to jakoś umknął mi ten odcinek, gdzie było pokazywane, jak oni mierzą, że im zawsze wychodzi dobrze. Czy zawsze im wychodzi dobrze, to może, jeżeli, nie wiem, być może kwestia wprawy faktycznie i wtedy zawsze im wychodzi dobrze. W sumie ja też mierząc suwmiarką nie zawsze się skupiam na tym, żeby to było bardzo prawidłowo, ale zazwyczaj jest bezbłędny pomiar. Po prostu już ręka sama się tak układa, że wie, co robić i jakiego punktu wyszukiwać, żeby to było dobrze zmierzone, więc być może i u nich jest taka sama zależność. Bo ja tutaj testując to zaledwie w sumie to może nie wiem, czy mierzyłem tym przez pół godziny. Więcej zajęło mi nagranie tego filmu, przygotowanie, próby i tak dalej, niż te kilka pomiarów, które widzieliście na tym filmie.
Więc po prostu myślę, że należy próbować i osobiście ja bym zawsze zmierzył sobie przynajmniej dwa razy, jak nie trzy razy, czy wymiar jest po prostu powtarzalny. Jeżeli wychodzi mi trzy razy to samo, no to jest bardzo małe prawdopodobieństwo tego, że zrobiłem błąd pomiaru. A teraz ja się biorę już za ustawianie geometrii mojej frezarki. Widzicie ją tutaj? Zdemontowałem znowu oś Z. Nie mam czasu robić filmów, raczej nagrywam filmy, ale nie mam czasu ich tam montować i wrzucić, ale obiecuję, że na pewno będą za jakiś czas. Ok, jeszcze raz dzięki za udział w warsztatach. Do zobaczenia może gdzieś na żywo, a na pewno na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!